Czwarta dyrekcja, czyli doradcy, dyplomaci, administratorzy i obserwatorzy. Członkowie czwartej dyrekcji administracji są najbardziej widoczną obecnością inkwizycji w codziennym życiu większości ludzi. Doradcy to biznesmeni, kupcy zatrudniani przez bractwo. Dyplomaci pełnią funkcję łączników między bractwem a resztą organizacji ludzkości, to jest korporacjami i największymi niezależnymi domami. Administratorzy działają jako elitarna organizacja ochroniarzy setek największych rangą urzędników bractwa, którzy codziennie wymagają ochrony. Obserwatorzy pełnią funkcję zbieraczy informacji i są umieszczani zarówno jawnie, jak i potajemnie w każdej większej organizacji w przestrzeni ludzkiej. Dwie rzeczy, które łączą te cztery zawody, to mają podobną strukturę awansu oraz, ponieważ znajdują się na pierwszej linii kontaktu bractwa z resztą ludzkości, zazwyczaj są pierwszymi, z którymi inkwizycja ma do czynienia podczas incydentów ciemności.